Gdzież ty był mój czarny baran? Gdzież ty był mój czarny baran? Na mielnicy, na mielnicy mój miłośliwy pan, na mielnicy, na mielnicy mój miłośliwy pan.
Pod kolesin!
Agafia!
Takie dziewczę!
Całą ziemię pan schodzisz, a takiej nie znajdziesz.
Artystka! Urodzona malarka!
No, a kiedy będziesz miał żonę, to sam siebie i domu nie poznasz. Przez całe życie byłem nieżonaty i nagle żonaty. Żona! Nie mogłem się bez niej obejść.
To oni! Jacy oni? No oni, jeden z kandydatów.
Won, durnie!
Przepraszam. No to po co było fatygować swatkę?
Ale jednak nie z oficerskiego domu.
Czy zgadza się pani dać szczęście temu oto śmiertelnikowi?
Ale zlitujcie się pan, no. I patrz, trzy miesiące chodzę bez pożytku.
Koniec końców trzeba się żenić.